Tyle chciałem pchać, ale nie miałem tyle siły, żeby go pchać.
Nie, nie, ja nie będę wiecznie na zabijał. Jak idzie, to idzie, nie idzie, to.
Genialne. Czuję się tak jak po takiej dyszce na trzydzieści osiem.
Ale jest fajnie. Ale bieg jest super. Myślałem, że będzie kiepsko się, ale super. Górka jest fest.
A, było dobrze.
O, glebę zaliczyłem na pierwszym.
Polecam, polecam, kto nie był.
Moc jest z nami.
Podbiegi, nie wiem jak to nazwać. E, Góra Kamieńsk czy coś innego, ale...
Nie, nie.
Nasza piaskownica.
A, czyli tak.
Piaskownica jest.
A jakby się nazywa, jak to jest twoja grupa? To...
Szczyt za szczytem.
O, Szczyt za szczytem, piaskownica, szczyt za szczytem, polecam.
No. Można zmusić serce.
Do większego.